Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the whole.
Witam wszystkich na kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem jesień, jesienna zasiadka. Jak jesienna zasiadka to grube jesienne mamuśki. Woda, Eko Farma Żelechów. Kolejny raz na tej wodzie. Ostatnio była lekcja pokory. Tym razem zobaczymy, czy będzie rewanż. Mam taką nadzieję. Także zapraszam na film z jesiennymi karpiami.
I've been running, came out gunning, stop the fronting on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on the earth till they put me in the dirt. I'ma get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said
No witam, jesteśmy po pierwszej dobie. Niestety nic się nie działo, ale to nic. Pogoda była zła, więc nie wychodziliśmy do brania. Teraz była troszeczkę zmiana taktyki, była przewózka, zmiana jednego miejsca, zanęcone. No i szykujemy się właśnie przed nocą, także zobaczymy. Miejscówki są ogólnie fajne, powybierane są. Mam spadek z jednej strony, spadek z drugiej strony. Mam też wypłycenie, jedyne jakby z mojej strony, bo jestem z Robertem i Robert ma prawą stronę, ja mam lewą. No i zobaczymy. U Roberta też nic, także nie jest to tak, że po prostu z mojej strony ich nie ma, tylko po prostu nie żerują. Ale spokojnie, jeszcze trochę czasu zostało, także dzisiejsza nocka może coś przyniesie ciekawego.
on water, I'm stepping in deeper. They know that I'm coming like follow the leader. So I'm taking a chance today. Standing inside of the kitchen, I turn on the heater. I'm here to turn on my brothers and sisters and cousins and mothers until my believers get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt. Said I'ma.
Po trzech dobach i po przebijaniu się przez karpie drobnołuskie srebrzyste jest ryba, na którą czekałem, czyli karp. Postaram się Wam już pokazać. Taki jesienny czarnuch. Wszedł w orzecha. Przynęta, też była zmiana przynęty właśnie. Z popka na osiemnastkę podbitą popkiem. Już miałem dość tych leszczy. No i siedzi. Jest rewanż na ekofarmie. Piękna ryba. Piękna, czarna, tłusta.
I be shining perfect timing, check your watch, watch, watch. And I know who I am no longer lost. I got tired of walking around with a mask on, smiling, but my heart singing.
Rewanż się udał. Jedna ryba, ale za to pięknie powalczyła. Jestem szczęśliwy.
Till I get the call, no cell phone. Man, you talking to the real me. Yeah. Man, you talking to the real me. Yeah. Man, you talking to the
Witam. Trzecia doba za nami. W końcu u mnie się zameldował karp. Hol zaczął Mateusz, niestety mnie nie było na stanowisku, ale tylko zobaczyłem, że stoi przy moich wędkach, podbiegłem, skończyłem ja ten hol i razem wyjęliśmy takiego pięknego karpia. Wziął na ziarno orzech tygrysi podwieszonym lay systemem. Zestaw był całą dobę i jest oto on. Z Ekofarmy. Piękny, długi, sportowy karp. Mamy nadzieję, że w końcu weszły w nasze miejsca. Jeszcze jedna doba przynajmniej, nie poddajemy się.
No, here we go down the rabbit hole. Got a couple carats round my neck. Self-respect. When you out of line, you put yourself in check. They don't hear me. They don't hear me though. Cycles going round and round and round like a merry-go. Stand for truth.
Mamy to. Rewanż. Jesienny karp. Piękne łuski, piękny lampas. Właśnie po takie przyjechaliśmy tutaj. Nie po rekordy, bo tutaj rekordów już raczej nie ma. Nie ma tutaj za dużo ryb, ale za to jakie piękne, silne lampasy. Już Wam pokazuję. Piękny lampas z jesiennymi kolorkami. Przepiękne łuski. Po to właśnie tutaj przyjechałem. Piękne ubarwienie. Ach. Śliczna ryba. Zobaczcie sami. W całej okazałości. Z drugiej strony tak samo łuseczki. Nawet z drugiej strony można powiedzieć taki two-tone. Troszkę. Super. No i moi drodzy, rewanż się udał. Zasiadka udana. O to chodzi.
Czas na krótkie podsumowanie tej jesiennej zasiadki na Ekofarmie Żelechów. Stanowisko numer 1, cypel karpiowy. Rewanż. Udało się. Piękne dwie ryby wpadły, tak jak widzieliście. Może trochę więcej o miejscówkach. Miejscówka, która dała dwie ryby, bo dwie ryby były z jednego miejsca. To tutaj za mną jest tutaj taka zatoczka. Jest spadek i zaczyna się blacik. I tutaj na krańcu tego spadku postawiłem zestaw na 4,5 metra i cały czas miałem tam popka, cały czas brały leszcze, leszcze, leszcze. Aż byłem z tym zdegustowany i uznałem, że czas zmienić trochę przynętę, trochę przypon. Przypon był łamaniec i położyłem tam właśnie bałwanka Fatal Attraction 18 mm i do tego podbity popkiem 14 mm, też Fatal Attraction. Jak widać, się udało. Piękne, naprawdę piękne ryby, bo właśnie po takie ryby tutaj przyjechaliśmy. Dwie miejscówki inne, które miałem na 5,6 metra, to było też kraniec jakby spadku. Było wzniesienie i na wysepce też miałem postawione na 2 metry. Z tych dwóch miejsc nic nie było. Tak naprawdę w nie najmocniej wierzyłem, ale jak widzicie, trzeba po prostu testować, testować, jeszcze raz testować i się nie poddawać, bo w 4 doby pogoda była naprawdę słaba. Wiało, padało, więc nie ma też za dużo jakby nagrań, bo cały czas kamera była w deszczu. Mimo to staraliśmy się właśnie tutaj nagrać te ryby. Tak jak widzieliście, ja złapałem dwie ryby, Robert złapał też dwie ryby, jednego jesiotra, to był w nocy, no i jednego pięknego karpia, piękny lampas, przepiękny po prostu. No i silne są tutaj te ryby, ale to w sumie jak na żwirowniach, wszędzie tam, gdzie jest do 5-6 metrów albo głębiej, te ryby są naprawdę silne, bo mają gdzie pikować. Także ja z całej zasiadki jestem zadowolony. 4 dni w środku lasu. No pogoda niekoniecznie dobra, ale można powiedzieć, nie ma złej pogody, są tylko źle przygotowani, źle ubrani karpiarze, także mam nadzieję, że filmik się podobał. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, bo jeszcze naprawdę fajne materiały w tym roku będą, jesienne mamuśki, mam nadzieję, że wjadą, także zapraszam do oglądania. Pozdro!